3 sierpnia. Dlaczego masz ciało? Drogoście bowiem kupieni. Wysławiajcie tedy Boga w ciele waszym. Pierwszy list do Koryntian 6:20. Bóg nie stworzył fizycznego, materialnego wszechświata bezmyślnie. Miał cel, a mianowicie, aby dodać sposób, poprzez który Jego chwała będzie uwidoczniona i demonstrowana. Niebiosa opowiadają chwałę Boga, a firmament głosi dzieło rąk Jego. Psalm 19, werset 2. Nasze ciała należą do tej samej kategorii rzeczy fizycznych, które Bóg stworzył w tym właśnie celu. Nie wycofuje się On ze swojego planu, aby uwielbić swoje imię poprzez ludzkie istoty i ludzkie ciała. Dlaczego Bóg zadaje sobie tyle trudu, aby ubrudzić swoje ręce naszym rozkładającym się, splamionym grzechem ciałem po to, aby przywrócić je do życia jako ciało zmartwychwstałe i przyodziać je chwałą i nieśmiertelnością? Odpowiedź brzmi: ponieważ Jego Syn zapłacił cenę śmierci, aby plan Ojca wobec materialnego wszechświata został wypełniony, a mianowicie, aby On był uwielbiony we wszechświecie, również w naszych ciałach, na wieki wieków. To właśnie mówi tekst. Drogoście bowiem kupieni, mianowicie śmiercią Jego Syna. Wysławiajcie tedy Boga w ciele waszym. Bóg nie zlekceważy i nie zhańbi dzieła swojego Syna. Bóg uczci dzieło swojego Syna poprzez wzbudzenie naszych ciał z martwych i będziemy używali naszych ciał, aby wysławiać Go na wieki wieków. Właśnie dlatego posiadasz teraz ciało. I właśnie dlatego będzie wzbudzone, aby było jak uwielbione ciało Chrystusa.